Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Kolejny odcinek z cyklu Spiżarnia Przetrwania. Dziś witam się z wami z maski UAZ-a, bo właśnie go wyciągnąłem. Będę czyścił, odpalał i gdzieś się nim przejadę. Ale zanim się przejadę, to chciałbym coś zjeść. No i prosiliście mnie, Kwasior, Krakus gulasz angielski. Sprawdź, przetestuj, coś o tym powiedz. Sprawdzam. Jaki jest termin przydatności do spożycia, jaki to ma skład i jaki smak. Zapraszam na machę. Gulasz angielski, konserwa sterylizowana, mielonka wieprzowa. Składniki: mięso wieprzowe 95%, sól, stabilizatory, difosforany. Difosforany, inaczej E450, teoretycznie są bezpieczne do spożycia przez człowieka, jeśli nie przekroczymy dziennej normy. A że te difosforany są dodawane do wielu, wielu produktów spożywczych, to też tą normę dość łatwo przekroczyć. Jeśli ją przekroczymy, to mogą powstawać takie tematy jak osteoporoza, choroby serca, naczyniowo-wieńcowe, nerwica, nadpobudliwość, także duży wykrzyknik na dzień dobry. Pieprz biały oraz substancja konserwująca, azotyn sodu. Drugi wykrzyknik. Także składem <laughs> nie porwali. Jeśli chodzi o termin przydatności do spożycia tej puszki, jest on tutaj. 03.04.2026. Otwieramy. Ła, strzeliła, soczek się wylał. Przechowywana puszka była w temperaturze pokojowej. Proszę bardzo, tak się całość prezentuje. Powąchajmy. No pachnie mięskiem wieprzowym, tak bardziej na tak bym powiedział. Szału nie ma, ale bardziej na tak. No to co, wyciągnijmy ją na dechę. Z wyglądu całkiem zachęcająca sprawa, widać duże kawałki mięsiwa, brak smalczyku, galaretka zamieniła się w płyn, więc jeśli letnią porą byście to przechowywali w plecaku, gdzieś na biwaku, no to tej galaretki nie będzie, ale potrzymajcie puszkę w jeziorze czy też w lodówce i powinna się galaretka scalić. Sprawdźmy, jak smak sauté. Sól za wysoko troszeczkę. Przesolili całość, moim zdaniem. Ale delikatnie przesolili całość. Ujdzie to w tłumie. Przypraw w ogóle nie czuć, smak mięsa. Smak mięsa głównie. No mięsna puszka, nie? Szału nie ma, takie 6 na 10 bym powiedział. Jak będzie z sucharkiem, zobaczmy.
<laughs> Jak to może być z sucharkiem, nie? Z sucharkiem dałbym temu 7 na 10. Całkiem przyzwoita puszka. Ale niestety ze względu na smak nie mogę jej polecić. No bo jest wiele puszek na rynku, po prostu z dobrym składem i jeszcze do tego z dużo lepszym smakiem. Choć tutaj ten smak faktycznie jest ok. Szału nie ma, ale jest ok. Wskoczcie sobie do mnie do sklepu kuchniakwasiora.com. Ja mam puszki naprawdę z dobrym składem. Ze smakiem takim jak ta lub lepszym, bo tutaj smak jest ok. Szału nie ma fajerwerków, ale jest w porządku. Tylko ten skład. Krakusie, doszlifuj skład i będzie dobrze. Gulasz angielski. Całkiem przyzwoita puszka. Pozdrawiam. Do zobaczenia. A tak to co? No dojemy to, no już lecimy. Od czasu do czasu, słuchajcie, taka puszka nikomu nie zaszkodzi. Ale żeby nie przeginać po prostu w diecie z czymś takim. Dzieciom nie dawać. Samemu nie jeść za często. Nie no, żartuję, kupujcie dobre puszki z dobrym składem. Po prostu. I tyle. I będzie dobrze. Trzymajcie się.